Witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Darthian i dzisiaj chcę wam przedstawić kolejne newsy na temat Diablo cztery. Pochodzą one z wywiadów, jakie I G N przeprowadziło z twórcami gry, a dokładniej rzecz ujmując z dwoma reprezentantami. Pierwszy z nich to Joe Shelly, czyli dyrektor gry, przez bardzo długi czas lead designer franczyzy Diablo, zaś drugim panem jest Rod Fergusson, który jest general managerem. Większość z tych informacji jest rozszerzeniem tego, co już wiedzieliśmy, na przykład z postów kwartalnych na oficjalnym blogu Blizzarda na temat Diablo cztery albo z innych wywiadów, jakie zostały przeprowadzone z drużyną pracującą nad grą. Nie zmienia to faktu, że pojawiło też się parę zupełnie nowych faktów. W tym materiale w pigułce przedstawię wam same konkrety, czego dokładnie dowiedzieliśmy się z tych wywiadów, ponieważ niektóre z nich są dłuższe, a zawierają stosunkowo niewiele ciekawych i konkretnych informacji. I dodatkowo nadmienię, że mój materiał aktualny opiera się na pięciu z sześciu wywiadów. Możecie się zastanawiać, dlaczego nie wszystkich, dlaczego pominąłem jeden wywiad. Wynika to z tego, że na pierwszy z tych wywiadów reagowałem na moim streamie i filmik z niego jest już dostępny na kanale. Link gdzieś tutaj za chwilę się wam pojawi na ekranie. Jeżeli go nie widzieliście, to zachęcam do obejrzenia po tym materiale, abyście mieli już pełną wiedzę oraz świadomość tego, co zostało powiedziane. Informacji nie będę podawał w kolejności chronologicznej wychodzenia wywiadów, tylko uporządkowałem je w taki sposób, aby były one bardziej przystępne do przyswojenia i do przesłuchania. Teraz już zapraszam. Zacznijmy od wywiadu What Open World Means for Diablo cztery. Twórcy przyznają, że naprawdę dużo czasu spędzono na stworzeniu mapy świata, gdyż no na dobrą sprawę, nie oszukujmy się, jest to pierwsza gra z serii, która posiada takową z krwi i kości. Szczególnie, że tutaj dodatkowo pojawia się nam po raz pierwszy otwarty świat, więc mamy dynamiczne aktywności, local eventy, dynamiczne eventy, dungeony, strongholdy i wiele, wiele innych rzeczy. Także trzeba było ją umiejętnie wykreować, aby przekazywała ona istotne informacje w przejrzysty sposób, ale jednocześnie nie wydawała się graczowi być po prostu drugą rozszerzoną listą zadań, które ma po kolei odhaczyć. Dlatego twórcy zapewniają, że udało im się pogodzić aspekt artystyczny i trzymanie się klimatu z praktycznością tej mapy, ponieważ oprócz legend i oznaczeń gameplayowych rzeczy ważne dla nich było, aby mapa była przejrzysta z punktu widzenia pathfindingu. Odpowiednio są oznaczone wyżyny, niziny, góry, rzeki, aby gracz w łatwy sposób mógł nawigować na duże dystanse w świecie gry bez zbędnej frustracji. Jednak raz jeszcze podkreślają, że od tego artystycznego punktu również mapa nie powinna ludzi zawieść, ponieważ też się nie oszukujmy, w jakiejś edycji kolekcjonerskiej, jeżeli takowa powstanie, na pewno jakaś mapka świata Sanktuarium może potencjalnie trafić w nasze ręce. Niektórych ludzi, szczególnie tych bardziej nastawionych na kampanię, może przerażać fakt, że świat Diablo stał się tak bardzo otwarty. Level designerzy zadbali jednak, przynajmniej tak twierdzi Joe Shelly, aby otwartość świata nie wpłynęła na odczuwanie kampanii przez graczy, pomimo tego, że gra nie jest do końca liniowa, to To ma jednak ona swój początek i koniec i jest to bardzo stanowczo powiedziane. Nie chciano do open worlda podchodzić w taki sposób, jak na przykład ma to miejsce w Breath of the Wild. Design tego open worldu nie opiera się wcale na długich podróżach między pustymi obszarami, dodatkowymi aktywnościami, które nie są do końca korami gry, czyli typu jakieś łowienie ryb albo zagadki. Bardziej to wszystko opiera się na umiejętnym zarządzaniu zagęszczeniem potworów i dynamiką walki, aby tak naprawdę w każdym miejscu w tym świecie coś się działo, aby w każdym miejscu móc walczyć. Twórcy nazywają to wręcz action open worlder. Wspomnieli nawet, że w pewnym momencie tych potworów mieli za dużo i musieli to nieco skręcić, ponieważ świat był zapchany aż do przesady. Jednak jeżeli ktoś chce po prostu robić główny wątek fabularny, nie przejmować się pobocznymi rzeczami, to takimi bezpiecznymi trasami do przemieszczania się od punktu A do punktu B, gdzie nie chcemy mieć po prostu żadnych rozpraszaczy, no to są najzwyczajniej w świecie najzwyklejsze drogi. Ważne jest, aby pomimo tej iluzji wolności wyznaczyć graczowi jasny kierunek, w jakim ma podążać. I mimo tego, że kampania, tak jak wspomniano, ma ten początek i koniec, to ona się branchuje i gracz może wybierać, w jakiej kolejności będzie dane branche przechodził. Nie jest to nic niesamowitego, nie jest to w jakiejś R P G, gdzie czasami jakaś decyzja może totalnie zmienić zakończenie gry. Polega to bardziej na czymś w stylu, że zamiast po prologu przechodzić akt pierwszy, możemy iść do aktu trzeciego i dopiero po jakimś czasie wrócić do aktu pierwszego. Twórcy też chcieli zaznaczyć, ponieważ wobec tego była pewna niejasność, że w aktywnościach otwartego świata, nie wszystkich, ale wielu, będzie oczywiście można brać udział w trakcie robienia kampanii, a nie tylko już po jej przejściu w endgame'ie. I moim zdaniem warto robić niektóre aktywności, szczególnie jeżeli będziemy graczami, którzy lubią altować, którzy lubią mieć dodatkowe postacie, a nie zależy im tylko na przejściu kampanii, ponieważ za niektóre aktywności w open worldzie, oprócz oczywiście jakiegoś lootu czy innego fizycznego, nazwijmy to bardziej materialnego wynagrodzenia, będziemy dostawać też skill pointy, które, to jest ważne, będą się przenosić na wszystkie postacie. Ciężko mi powiedzieć, jak będzie to wyglądać w praktyce, ponieważ powiedzieli tylko tyle. Najwyraźniej niektóre aspekty są per konto, a nie per postać. Tylko właśnie pytanie, ile z tych rzeczy będzie per konto i czy ten progres będzie też przenoszony między sezonami. Czyli jeżeli wykonamy jakiś rodzaj aktywności raz w danym sezonie, to czy na przykład w kolejnym sezonie, tworząc nową postać, mamy już ileś skill pointów za darmo za to, że zrobiliśmy pewne aktywności w poprzednim sezonie. W ten oto sposób prezentowały się nowe fakty na temat otwartego świata Diablo, a skoro o świecie mowa, to może zajmijmy się czymś mniej mechanicznym, czyli o klimacie. Nieco już wiedzieliśmy na ten temat, zresztą klimat najłatwiej też ocenić własnymi oczami. Diablo cztery jest mroczne, w pewnym sensie wraca do korzeni serii i twórcy zrobili to bardzo świadomie. Oni chcieli, aby Diablo cztery reprezentowała całą serię pod względem klimatu, czerpiąc z poprzednich części. Doszli oni do wniosku, że tak naprawdę esencją tego klimatu jest w gruncie rzeczy mrok i brutalność ukazana w Diablo dwa, I to na tej części głównie wzorowano się, tworząc czwórkę, oraz oczywiście poszerzano o te motywy w stronę realistycznego mroku. To samo tyczy się oczywiście lokacji, questów, eventów, fabuły, zarówno pod względem wizualnym, jak i klimatu. Nie chodzi tylko o zwykłe kolorystyczne tony, w jakim stworzony jest design całego świata, ale o poczucie takiej, wiecie, ciężkości, brudu, mroku tego wszystkiego, co nas otacza, niczym w oldschoolowych dark fantasy. Ja się bardzo cieszę natomiast z tej informacji, ponieważ taki klimat o wiele bardziej do mnie przemawia niż takie high fantasy, jakie miało miejsce w Diablo trójce. I twórcy sami przyznali, że pierwsze i drugie Diablo były w pewnym sensie niszowe, jeśli chodzi o ten klimat. Dark fantasy w tamtych czasach było bardzo nieprzystępne, to było, wiecie, to było coś takiego, czym rodzice straszyli i ostrzegali, żeby nie grać w Diablo, i było to takie trochę tabu. Ja to sam pamiętam z moich lat dzieciństwa, chociaż mój tata był namiętnym graczem Diablo, ale pamiętam, jak chociażby mama na to patrzyła. Dlatego trochę Diablo trójka poszło w bardziej mainstreamową stronę, nadal ten mrok gdzieś tam był obecny, ale tak jak mówiłem wcześniej, bardziej to poszło w takie high fantasy. Jednak team tworzący grę zauważył, że to, co kiedyś było zakazane, teraz staje się mainstreamowe, co też pomogło im podjąć tę decyzję, aby Diablo cztery wróciła do takich klimatów. Ta odsłona serii w umysłach twórców jest trochę taką fuzją wszystkich poprzednich części. Mrokiem Diablo jeden, systemem progresji z Diablo dwa, brutalnym kombatem z Diablo trójki i do tego należy dołożyć innowacje zawarte w Diablo cztery oraz rozwinięcie znanych już motywów i systemów. A propos jeszcze tego klimatu, jedna wzmianka od strony technicznej bardzo ciekawa moim zdaniem wpadła, że bardzo dużo czasu poświęcono w Diablo cztery systemowi oświetlenia, aby światło oraz jego źródło było łatwe do kontroli przez level designerów, co pozwala na osiągnięcie realistycznych i bardzo konkretnych rezultatów, jednocześnie nie zaburzając gameplayu. Także wiecie, nie musimy się bać czegoś w stylu, że przez przesadzoną ciemność będziemy grali w Diablo analogicznie jak oglądaliśmy bitwę o Winterfell w ostatnim sezonie Gry o Tron, gdzie nic nie było widać. Będzie mrocznie, będzie w wielu miejscach ciemno, ale jednak ta operacja światłem ma być na tyle świadoma i umiejętna, że nie będziemy się czuli w totalnym potrzasku jako gracze. Pomówmy teraz o systemie walki, który został przedstawiony w How Diablo four is Bringing Its Power Fantasy Combat to Life. Kombat jest oparty głównie na kombacie z Diablo trójki, z tym twórcy się nie kryją, jednak pod wieloma względami został on usprawniony. Przede wszystkim twórcom zależało, aby nasze poczynania w walce były bardziej intencjonalne, a nie po prostu taki, wiecie, chamski face roll po skillach, licząc, że to jakoś załatwi sprawę. Ważnym aspektem było lekkie zwiększenie ryzyka związanego z walką oraz sprawienie, aby pole bitwy było bardziej przejrzyste. Przykładem ma być feedback, jaki dają nam przeciwnicy swoimi animacjami, atakami, sygnalizując, co mają zamiar zrobić w jasny sposób, aby gracz mógł odpowiednio reagować. W praktyce oczywiście mam wrażenie, że i tak wszystko oprze się na cyfrach i finalnie paleniu bezmyślnie wszystkiego na swojej drodze, ale może miło się zaskoczę, a przynajmniej podczas levelowania. Kombat jest dynamiczny, szybki, imersywny, A przy okazji jest nadal miejsce na podejmowanie wyborów i reagowanie. Pozbyto się natomiast, co jest moim zdaniem giga fajne i jednocześnie ciekawe, oznaczeń dla przeciwników elitarnych i czempionów za pomocą koloru, więc nie uświadczymy już tych, wiecie, niebieskich grupek, złotych demonów, tylko zagrożenie jest przedstawione przez faktyczną prezencję modelu gry, aby było to bardziej imersywne, ale też nie aż tak oczywiste. Wiecie, w ten sposób do każdego przeciwnika, który potencjalnie wygląda groźnie, podchodzimy w adekwatny sposób, z jakimś szacunkiem, z jakimś lękiem. To sprawia z kolei, że nie każde starcie z góry możemy założyć, jak będzie wyglądać. Mimo tego, tak jak mówiłem przy klimacie, że Diablo cztery nie będzie już takim high fantasy jak Diablo trzy, to nadal jest to power fantasy, nie można o tym zapominać i twórcy nie chcieli dopuścić do sytuacji, gdzie będzie nam się wydawać, że przeciwnicy są tylko, wiecie, mięsem z przesadną ilością H P. Trzeba znaleźć balans pomiędzy realizmem a przyjemnością z gry, to jest bardzo ważne przy tworzeniu jakiejkolwiek gry i trzeba też uważać oczywiście, aby nie przegiąć w drugą stronę, aby przeciwnicy nie wydawali się być niczym zrobieni z papieru. W wywiadzie Diablo cztery Team on Testing and its Live Service Plan, jak słyszycie po tytule, są omówione dwie kwestie: testy i live service. Testy chciałbym sobie zostawić na sam koniec, ponieważ jest to coś już, mam wrażenie, dla totalnych pasjonatów, którzy interesują się takimi bardzo deweloperskimi sprawami, dlatego omówimy sobie live service, potem przejdziemy do kolejnego wywiadu i na końcu wrócimy do testowania. Tak więc przypomnę na szybko to, co wiedzieliśmy. Jest mocna inspiracja Path of Exile, bazą jest to, co miało miejsce w Diablo trójce, oczywiście tworzymy postać per sezon i każdy nowy sezon to świeży start. Twórcy wyrażają duże zrozumienie i bardzo chcą dostarczyć content dla osób, które interesuje głównie gameplay po skończeniu kampanii, czyli tak zwany endgame. Stąd pomysł na sezonowość i live service, aby te sezony różniły się od siebie dość mocno, właśnie tak jak to ma miejsce w Path of Exile, aby nawet jeżeli w danym sezonie gra nam się znudzi, to żeby mieć motywację wejść, kiedy pojawi się kolejny, obczaić, na czym on polega i potencjalnie zostać w grze na dłużej, odkryć ją na nowo w pewnym sensie. Twórcy oczywiście podkreślają, że kampania jest dla nich bardzo ważna, chcą, aby historia była ciekawa, aby wprowadziła i odkrywała przed graczem świat gry, aby ten go lepiej zrozumiał i widział pewną przyczynowość, skutkowość, jaka występuje w tym świecie. Także jeżeli ktoś chce kupić Diablo cztery tylko dla kampanii, to według twórców nie powinni się absolutnie zawieść i nie powinni się bać tego, że gra jest live serwisem i w jakiś sposób kampania na tym ucierpi. Zobaczymy, jak wyjdzie to w praktyce. Wracając jednak do sezonów, to content w nich będzie dodawany w sposób iteracyjny i w taki sposób właśnie zostało to powiedziane w tym wywiadzie i mam nadzieję, że teraz nie nadinterpretuję, ale to znowu brzmi jak podejście z P O E, czyli nowy sezon nie będzie kasował poprzedniego i tego, co zostało w nim zrobione, tylko niektóre lub wręcz wszystkie feature'y poprzednich sezonów będą zostawać, więc przykładowo za dwa lata Diablo cztery powinno mieć naprawdę sporo contentu do robienia. Jeżeli ktoś kupi tę grę za dwa lata, to naprawdę czeka go sporo, sporo zabawy. W roku według aktualnych planów twórców ma być do czterech sezonów Jednak oni nadal są w trakcie pracowania nad tym systemem i wyczucia, ile faktycznie powinno ich być, więc nie chcą podawać jeszcze twardych obietnic. Mają wrażenie, że kwartalny system najlepiej pasowałby do Diablo i zależy im, aby było to jak najbardziej regularne, jak to ujęli w wywiadzie, niczym bicie serca. I dotyczy to zarówno sezonów, jak i ewentualnych dodatków do gry. Gracze powinni wiedzieć mniej więcej, kiedy spodziewać się nowego kontentu, aby mogli sobie rozplanować, w jaki sposób chcą rozegrać aktualną grę. Na koniec, oprócz oczywiście testów, zostawiłem sobie najciekawszy moim zdaniem wywiad How do Diablo four's World Tiers Work? Chodzi oczywiście o poziomy trudności, czyli odpowiednik tormentów, nightmare'ów i tym podobnych mechanik. Więc podobnie jak w Diablo trójce dostępne będą różne tiery światów, czyli te poziomy trudności, gdzie zwiększa się wyzwanie dla gracza, ale w zamian gra oferuje o wiele lepsze nagrody. World Tier jeden i World Tier dwa będą dostępne dla graczy już od pierwszego poziomu, także już przy stworzeniu postaci możemy mieć umiarkowane lub większe wyzwanie, a dodatkowo będzie również Adventure Mode, przeznaczony dla ludzi, którzy po raz pierwszy na przykład mają do czynienia z takimi grami jak Diablo i dopiero chcą się ich nauczyć w spokojny sposób, lub dla takich, którzy chcą po prostu, wiecie, na spokojnie i bezproblemowo przejść kampanię, chcą poznać historię, nie obchodzi ich zbytnio walka. Levelując będzie się zwiększał dostęp do World Tierów, pierwsze takie otwarcie trudności, nazwijmy to, nastąpi po przejściu kampanii i wbiciu pięćdziesiątego poziomu. Twórcy przy okazji wspominają, wydaje mi się, że nie padło to nigdy wcześniej w żadnym wywiadzie ani w żadnym poście, że level cap będzie wynosił sto. I oczywiście pamiętajmy, że mamy oprócz tego Paragon Boardy, ale jeżeli chodzi o czysty poziom postaci, to będzie to równa setka. World Tiery będą działać mniej więcej tak samo jak w Diablo trójce, czyli większe wyzwanie, trudniejsi przeciwnicy, lepsze nagrody, ale na przykład do Sacred i Ancestral itemów dostaniemy dostęp dopiero na odpowiednio wysokim World Tierze, wcześniej nie będą one w ogóle dropić. Wszystko jest zbalansowane w taki sposób, aby wytworzyć następujący game loop, który jest dość naturalny, ale twórcy woleli to powiedzieć. Najpierw jesteśmy nieco underpowered na danym World Tierze, expimy, dropimy lepsze itemki, aby w końcu poczuć się na nim pewnie, przyspiesza się nasz grind, robimy coraz więcej dungeonów, coraz trudniejsze dungeony, a w końcu widzimy, że przeciwnicy padają przed nami niczym psychika graczy w Lola po czterech przegranych z rzędu i przechodzimy sobie na wyższy World Tier, a cykl zaczyna się na nowo. Na końcu każdego World Tieru będzie boss i dopiero pokonanie go umożliwi nam przejście na tier wyżej, zaś na ostatnim tierze ma się znajdować naprawdę ekstremalnie ciężki do pokonania przeciwnik. Ma być to taki, wiecie, dodatkowy motywator do bycia coraz lepszym w endgame'ie i nie chodzi już tylko o cyferki i czyszczenie każdego dunga na maksymalnym tierze, ale też o pokonanie tego ostatniego, największego wyzwania. Jest to taki bardzo jasny i konkretny cel, którego nie musimy sobie wymyślać sami, jak to często ma miejsce w endgame'ie, tylko który faktycznie ma udowodnić naszą siłę. Co dla mnie jako gracza, który z pewnością będzie w Diablo grał głównie dla endgame'u, jest naprawdę fajną wiadomością i już się nie mogę doczekać, aż będę robił wszystko, co w mojej mocy, aby tego ostatniego skurwysyna pokonać. Tym oto sposobem skończyliśmy wywiady, przynajmniej ich część związaną z gameplayem Diablo. Są to wszystkie nowe informacje, jakich się dowiedzieliśmy. Oczywiście warto mieć na uwadze, że Diablo nadal jest w trakcie tworzenia. Podejrzewam, że niektóre rzeczy w mniejszy lub większy sposób mogą się zmienić.
Na koniec, tak jak obiecałem, taka gratka dla ludzi bardziej zainteresowanych developmentem samej gry, czyli w jaki sposób Diablo jest testowane i w jaki sposób team podchodzi do testowania Diablo. Rod Fergusson, czyli General Manager Diablo cztery, twierdzi, że przez dwadzieścia dwa lata swojej kariery nie brał udziału w żadnym innym projekcie, który byłby aż tak szczegółowo testowany jak Diablo cztery. Oprócz testerów w pracy, grę może testować każdy pracownik teamu, który nad nią pracuje. Przykładowo pozwolono chętnym pracownikom pograć w Diablo podczas przerwy świątecznej, zainstalować grę w domu, po powrocie do pracy dać jakiś mały feedback od siebie. Ja mam tylko nadzieję, że faktycznie wyglądało to tak, że chętni mogli to zrobić, a nie był to jakiś wymóg, bo przyznam szczerze, że w sumie jakbym miał taką możliwość, nawet pracując nad taką grą, pewnie bym się na to skusił i nie miałbym nic przeciwko. Inaczej by to wyglądało, gdyby mnie do tego oczywiście zmuszano. Dodatkowo, co jest ciekawe, podobno pozwolono pograć nawet najbliższym członkom rodziny teamu i ich przyjaciołom. Wiadomo, że obowiązuje jakaś tam N D A-ka i nie mogą oni o tym opowiadać, ale i tak wydaje mi się to dość nietypowym rozwiązaniem w branży. Ważna była dla twórców bardzo ta endgame'owa beta zamknięta, która niedawno miała miejsce, do której zostali zaproszeni ludzie, którzy grali dużo w Diablo trójkę i którzy mają pojęcie, jak endgame w tego typu grach powinien się prezentować. Wiedzą, jak powinny wyglądać systemy, co jest w nich fajne, a co można jeszcze zmienić lub poprawić. Było to też ważne dlatego, ponieważ często w grach takie rzeczy jak endgame nie są zbyt dobrze testowane przez team, nie oszukujmy się. I tak naprawdę dopiero po premierze gry to gracze są w pewnym sensie beta testerami takich mechanik. Stąd pomysł, żeby właśnie zrobić pierwszą zamkniętą betę endgame'ową, aby jak najwięcej rzeczy działało już w fajny i docelowy sposób, kiedy pierwsi gracze ukończą kampanię. Jeżeli chodzi natomiast o przyszłe bety, i warto tutaj powiedzieć, że pierwsza open beta będzie miała miejsce na początku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to twórcom nie chodzi jedynie o feedback związaną z gameplayem, mechanikami, systemami w grze. Chcą się oni również dowiedzieć, ile w stanie są znieść serwery Diablo oraz paru innych technicznych rzeczy, na które gracze nawet nie będą zwracać uwagi podczas rozgrywki. Twórcy jeszcze wspomnieli o takiej ostatniej ciekawostce, takie moim zdaniem ciekawe podejście do balansu, w jaki sposób była balansowana gra. Wymyślili sobie taką metrykę jak time to kill i jak sama nazwa wskazuje, jest to ilość pokonanych przeciwników w czasie i podczas testów designerzy decydowali wielokrotnie, aby balansować dungeony i potwory właśnie na podstawie tego, jak wiele potworów gracz jest w stanie zabić podczas godziny. Czy jest to za mało, za dużo, czy ten flow walki jest przyjemny, czy może będzie zbyt nużący. I to tyle w sumie. Takich parę niewielkich ciekawostek na temat testowania i tego, co twórcy chcą tym osiągnąć, a także jakie mają na to sposoby. I tym samym kończymy już cały ten materiał, cały ten filmik. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego, czego nie wiedzieliście wcześniej. Raz jeszcze zapraszam do obejrzenia filmiku, w którym reaguję na żywo i daję swoje przemyślenia na temat pierwszego wywiadu, jaki się pojawił z I G N. Raz jeszcze link wyświetli się gdzieś tutaj. Także czekam na kolejne informacje ze świata Diablo, chociaż jak już jesteśmy tak blisko open bety oraz premiery, to mam wrażenie, że tych informacji będzie coraz mniej, albo wręcz nie będzie ich już w ogóle, tylko twórcy będą nas chcieli zaskoczyć na premierę, no ale zobaczymy, w razie czego będę was oczywiście informował. To wszystko, co chciałem powiedzieć. Darthian bez odbioru.